Luty jest miesiącem chorób rzadkich oraz świadomości zespołu Marfana. Dzisiaj kilka słów na temat diagnostyki molekularnej, czyli genetycznej. Tak naprawdę wielu pacjentów jest osobami, które prezentują pewne objawy w obrębie tkanki łącznej, ale nadal nie mają postawionej wprost diagnozy, bo na przykład nie wszystkie objawy zewnętrzne się u takich pacjentów prezentują, manifestują w taki dobitny sposób. Mówiłam też o tym wczoraj. Bywa też tak, że pacjent nie ma pełnej diagnozy, ponieważ nie zadbał tak jakby o to. Czyli na przykład jedyna rzecz, która tego pacjenta dotyczy, to jest rozwarstwienie aorty, czy też rozwarstwiający tętniak. Pacjent dostał pomoc na oddziale kardiochirurgicznym, przeszedł operację i wyszedł do domu z zaleceniem, aby zgłosić się na badania do poradni genetycznej i na przykład tego nie zrobił, bądź też po pierwszej wizycie w poradni genetycznej nie uzyskał takiej informacji wprost. I teraz tak naprawdę bardzo dużym ułatwieniem takiej sytuacji nie tylko dla pacjentów z chorobami tkanki łącznej, ale dla wielu innych osób, które cierpią na różne nieswoiste objawy i nadal nie wiedzą, co im jest, bo ich choroba jest nierozpoznana, to rozwiązaniem dla tych wszystkich osób, również dla naszych pacjentów, byłby szeroki dostęp do testów genetycznych, zwłaszcza takich, których sekwencjonowanie polega już na stosowaniu nowoczesnych metod, takich jak NGS, i tutaj mam na myśli na przykład badania szybki WES czy pełny WES. Te badania nie są dostępne w koszyku świadczeń, czyli nie ma takiej możliwości, że pacjent zgłosi się do ośrodka, w którym zostanie to badanie wykonane. Nawet jeżeli rzadko, tak jak na przykład rezonans magnetyczny czy tomografia, no to można odczekać i jednak po skierowaniu przez lekarza wykonać to badanie. Tutaj z testami genetycznymi jest o wiele trudniej, dlatego że one są trudne do wykonania, wymagają specjalistycznych odczynników, wymagają też określonej analizy, czyli też i wiedzy takiego pracownika i dostępu do baz danych innych mutacji genetycznych, żeby móc je porównywać. W związku z tym takimi badaniami zajmują się tylko wyspecjalizowane laboratoria. O wiele większe prawdopodobieństwo jest dostania się na takie badania genetyczne w ramach programów naukowych, stąd też my zawsze polecamy pacjentom kontakt z szpitalami klinicznymi. Mamy kilka takich, w których czasowo pojawia się możliwość właśnie dokonywania takich badań genetycznych. Jeżeli chodzi natomiast o badania genetyczne w ramach poradni genetycznych, no to tutaj jest to o wiele trudniejsze, ponieważ finansowanie takich badań jest trudne, czyli jest ograniczone tak naprawdę do ryczałtu. W związku z tym lekarz, który wysyła pacjenta na takie badanie, w tym ryczałcie może zmieścić niewiele i zazwyczaj zmieści się tylko i wyłącznie fragment jakiegoś genu. W związku z tym może być taka sytuacja, że pacjent idzie do poradni genetycznej, dostaje w niej zlecenie na wykonanie testu genetycznego z krwi, na przykład w przypadku Marfana na sprawdzenie, czy występuje mutacja w obrębie genu FBN1 i wynik takiego badania brzmi następująco. W badanym zakresie, w obrębie tego wskazanego genu nie stwierdzono mutacji, ale to wcale nie znaczy, że pacjent nie ma choroby, nie ma zespołu Marfana, bo być może ta mutacja występuje w innym fragmencie tego genu FBN1. W związku z tym badanie trzeba powtórzyć, rozszerzyć zakres i czasami niestety niektórzy nasi pacjenci to w takim trybie normalnej takiej poradni specjalistycznej na NFZ chodzą na takie badania co pół roku, nawet kilka razy, zanim się uda znaleźć tą właściwą mutację. Więc wymaga to naprawdę determinacji ze strony lekarza, ze strony pacjenta. No i jest to bardzo trudne, więc nadzieją są badania naukowe, nadzieją są programy grantowe i proszę śledzić naszą stronę internetową, dlatego że lada moment pojawi się informacja o kwalifikacji na badania kliniczne, w których między innymi właśnie jest podana w zakresie takiego badania również pełne sekwencjonowanie wszystkich genów odpowiedzialnych za choroby aorty. Także polecamy, śledźcie nasze social media i stronę internetową www.marfan.org.pl. Tam na temat tych badań genetycznych będzie więcej informacji. Tętniak rośnie w ciszy, a my przerywamy ciszę.